Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku zdrapmasowym i dzisiaj będzie to draping sponsorowany, a to dlatego, że w ostatnim czasie otrzymałem wsparcie od widzów i od zaprzyjaźnionych kanałów zdrapkowych. I mamy tutaj przesyłkę od Natalii z kanału Moje Życie w Polsce, od Liwii, która prowadzi kanał Sanoczanka Wariatka i od Wicki Wandzi. Także zaraz się dobieram do tych przesyłek i zapraszam na drapanko. No i już jestem, pozwoliłem sobie to odpakować poza wizją, żeby po prostu nie przedłużać. No i jestem naprawdę zaskoczony ilością tych zdrapek, jest tego bardzo dużo. Mamy krzyżówkę XXL, krzyżówkę XL, Bonda 100 tysięcy w gotówce, to są zdrapki od Wandzi. Tutaj mamy szczęśliwe linie, krzyżówkę, Winko, pensję, czarnego kota i 50 groszy na szczęście od Liwii. No i tutaj jeszcze mamy prezent od Natalii. On jest tak ślicznie zapakowany, że sobie go teraz właśnie odpakuję. No i mamy bardzo fajną kartkę. I mamy tutaj wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo zdrowia i miłości życzę Adaś, Jacek i Natalia z kanału Moje Życie w Polsce. Prezent na odczarowanie drapaka. <laughs> Dziękuję Natalcie, naprawdę bardzo dziękuję. Jeszcze jest czekoladka. I piękny prezent. Ach, aż naprawdę szkoda go odpakowywać. No ale czyńmy. Oj, i co my tutaj mamy? O, śliczny kotek. Natalia, wiem, że to jest twoja sprawka. Naprawdę coś wspaniałego. Będzie w honorowym miejscu w pokoju wisieć. A co my tutaj jeszcze mamy? O, proszę bardzo, czarne koty, happy siódemki. Ojejku, Natalia, naprawdę nie musiałaś. Ło, no to mamy naprawdę piękny draping dzisiaj. I jeszcze są zdrapki ukraińskie. O, ta z tymi symbolami bardzo mi się podoba. I jeszcze takie, widzę taki ster. Świetne. No dobrze, moi drodzy, także no mamy mnóstwo drapania, także bez przedłużania zapraszam Was na odcinek. No to myślę, że możemy zaczynać. Weźmy sobie na początek te zdrapki ukraińskie, bo one mnie tutaj najbardziej ciekawią. A zdrapek mamy na 57 zł. I są te nasze symbole. O, i szukamy ich tutaj poniżej.
Tutaj mamy jakiś worek, walizkę, tutaj jest muszla, sztabki złota, statek. Dalej mamy portmonetkę, samochód, jakiś domek, zegarek i ostatnia szansa, mamy plink banknotów, czyli zdrapka jest przegrana. No i teraz ta druga, tutaj mamy wygrywającą liczbę i musimy ją znaleźć dookoła. Jest 15, 11, 29, tu mamy 10, 22, 4, 14, 5, 16, 7, 19 i 12, czyli zdrapki ukraińskie przegrane, ale zostaną na pamiątkę. Jeszcze raz Natalia, bardzo, bardzo dziękuję. No dobra, teraz mamy przed sobą mnóstwo polskich zdrapek, także zapraszam na drapanko. Pierwszy czarny kot przegrany i drugi. 4, o, jest złotówka, super. Mamy trafienie, to odkładamy na bok. I kolejne dwa czarne koty. 4, 2, 4. Mamy łapę. Świetnie, łapa nam daje 7 zł. Proszę Natalii, jaką masz szczęśliwą rękę? 13, 13 i 50. Także mamy już dwie wygrane zdrapki. No to teraz happy siódemkę sobie zrobimy. Mamy 15, 12, bonus słońce. 11, 18, 13, 24, 28, 25, czyli tutaj nie ma nic. Może sobie te wygrane będę tutaj odkładać. O. Kolejna happy siódemka. Mamy 22 i 21. 25, 11, 29, 23, 26, bonus kwiat. Czyli druga happy przegrana. To może teraz sobie weźmy jakąś inną zdrapkę, żeby tak urozmaicić. Pensję od Liwii. I tego koloru jeszcze nie drapałem. U mnie są dostępne tylko różowe. Także może ta zdrapka będzie szczęśliwsza niż te, które ja wybieram. 26, 14, 18, 13, pensja i 29. No niestety. Co pensja, to pensja, jak to mówią.
I kolejne kotki. 13 tysięcy. O, dwa razy już mamy. 7, 13 to tutaj nie ma nic. I dolna zdrapka też nie ma wygranej. 29, 24. I szukamy. 29 jest trafienie, pod którym mamy, uwaga, uwaga, 2 złote. No, super, będzie na pomnożenie. To teraz sobie bierzemy, o, zdrapkę od Wandzi, 100 tysięcy złotych w pustakach. I mamy tak, 12, 29, 8 i 22. Jest 35, 6, 25, 2, 30 i 13, 28, 23, 27 i 11. Tak, oznaczenia są różne, także to idzie do zdrapek przegranych. To teraz sobie weźmy WinGo i zaczynamy. Start mamy i 18. I mamy stop. Także niestety tutaj chyba nic nie będzie. Żadnej linii. Jeszcze mamy bonus, w którym mamy win i go. Tak, win i koronę. Także zdrapka jest przegrana. Dobrze, wróćmy sobie do naszych czarnych kotów. Co one tutaj przyniosą? 7, 10, 13 tysięcy. 50, 50. I druga sztuka. 10, 13 i 13, czyli tutaj też się nie udało niestety. Dobra, co teraz sobie podrapiemy? Może o, weźmy krzyżówkę XXL i pierwsze dwie litery, jakie mamy na zdrapce, to H oraz P. No to drapiemy. H już jest, P tak samo. Czy jeszcze coś jest? Tu jeszcze mamy w Hesji. I to wszystko, nie? Dobra, druga strona. Epilog.
No dobrze, także to jest wszystko. Tutaj mamy dwa wyrazy utworzone, a tu mamy 5, a 5 wyrazów to jest 15 zł. Także sprawdzamy, czy oznaczenia się zgadzają. RR. R to jest 20 zł z tego co kojarzę i zgadza się, gapa ze mnie, przegapiłem tutaj literkę K. Czyli krzyżówka XL od Wandzi przynosi 20 zł. Mamy 6 słów na tej krzyżówce. Wandziu, bardzo, bardzo dziękuję za tak zacną zdrapę. Postaram się pomnożyć oczywiście. Także to idzie do wygranych. A my lecimy dalej z naszymi zdrapami. Teraz sobie zrobimy Jamesa Bonda. I mamy tutaj zegarek, rekin, lupę, znak, jest mucha, no druga mucha. Wandzia, ty masz rękę naprawdę. No to sprawdzamy. 5 i 5 to mamy dyszkę. W bonusie w takim razie nic nie może być. Mamy oko. Czyli kolejna fajna wygrana od Wandzi. No super. Bardzo, bardzo się cieszę. Dobra, przechodzimy teraz do czarnego kota od Natalii. Tutaj mamy 1, 51. Jest ustrzelona złotówka. I dolna zdrapka. O, blisko 50. Ale niestety nie dali. Ale złotówa jest. Także super. Dobrze, co sobie jeszcze drapniemy? Tutaj mamy happy siódemkę. O, i lecimy. 29, 15 i mamy same dwudziestki, ale nie dziewiątkę. 26, 28, 11, 24, bonus księżyc. Dobra, czyli to do pustaków. Teraz mniejsza krzyżówka. Może ta też będzie szczęśliwa. Także testujemy. Mamy J pierwszą literą i chyba tylko ta jedna tutaj jest. No to P. No i moi drodzy, zostaje ostatnia litera. F, F, F mamy. I to jest dopiero drugi utworzony wyraz, ale widzę, że nic więcej nie weszło. Także tutaj krzyżówka powinna być przegrana i tak jest. Mamy BS. Dobra, to do pustych. Przed nami jeszcze zostają 4 zdrapy. Ostatni czarny kotek. 2, 50, 13 tysięcy. 2, 13 i 50, czyli to niestety jest przegrane. Ostatnia happy 7. 15, 29.
Czy coś tutaj wyjdzie? 18, 21, 16 niestety i bonus słońce. Dobrze. I mamy szczęśliwe linie i wielką krzyżówę, w sensie tą XXL-kę. Ale teraz się zabieramy za szczęśliwe linie. I mamy pierwszy symbol, kwiat. I kwiat jest bardzo fajnie. I tu tak samo, i tu o. Dobrze, sakwa teraz też mamy. To może szczęśliwe linie od Liwii będą faktycznie szczęśliwe, bo na moje wybrane nie ma co liczyć. No i zostaje ananas. Także niestety tutaj też nic się nie udaje wygrać. Tak, oznaczenia kontrolne mamy NQ. W porządku. No i teraz się zabieramy za tą krzyżówkę XXL. To jest ostatnia zdrapka na odcinku i ostatnia zdrapka od Wandzi. I dwie pierwsze litery mamy C, A, O. Jak się A trafia, to już naprawdę szansa na wygraną krzyżówkę, chociaż psychicznie się zwiększa. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No i dobrze, jeżeli niczego nie przegapiłem, to mamy już wygraną w drugiej krzyżówce. Są trzy wyrazy, jakie mamy, to Dawid, Ada i Iga, a przed nami ostatnia literka E. A E trochę się tutaj pojawiało, więc jest szansa na powiększenie rezultatu. Także uwaga, dodrapuję ostatnie wyrazy. No i dobrze, także krzyżówkę mam wydrapaną. W tych krzyżówkach mamy bodajże po dwa wyrazy, ale w tej mamy trzy. Także wygrana powinna wynosić 10 zł. Mnożnik dotyczy tylko krzyżówki trzeciej, także na niego nie zwracamy uwagi. I potwierdza się, mamy oznaczenia kontrolne P oraz P. Dobrze, moi drodzy, to jest wszystko. Mam nadzieję, że się zrelaksowaliście, bo drapania było naprawdę bardzo dużo. Zapraszam Was na podsumowanie. No i tak, to są zdrapki, które wygrały na dzisiejszym odcinku. Wszystkie zostały mi podarowane, także mój wkład to 0, a udało się wydrapać z tych wszystkich zdrapek 51 zł. Także naprawdę odrobiłem, można powiedzieć, swoją premierę. Także no, serdecznie dziewczyny Wam dziękuję za tak wspaniały prezent. Także widzimy się na jutrzejszym zdrapmasie. Dziękuję za oglądanie. Cześć!